Maciej Jabłoński, dzień dobry. Dziś chcę Wam zaproponować trochę gimnastyki. I mówię zupełnie poważnie. Pewnie niektórzy z Was się skrzywią i zdziwią, jak to zapytają, a co z interpretacją tekstu, co z intonacją, frazą, artykulacją, aparatem mowy, co z emisją głosu wreszcie, tyle do zrobienia. No właśnie, emisja głosu. Ćwiczenia, fizyczne ćwiczenia, które chcę Wam pokazać, są nierozerwalnie z tym związane. Kiedyś je, moi drodzy, lekceważyłem. Uznawałem, że nie są warte wzmianki, że liczy się ciężka, rzetelna praca. Czyli szlifowałem oddech przeponowy, próbowałem uwalniać kanał głosowy, wzmacniałem i uelastyczniałem struny głosowe, pracowałem nad rezonatorami górnymi i dolnymi. Wszystko szło w dobrym kierunku, rzeczywiście moja barwa się pogłębiała, głos brzmiał lepiej, ale ciągle czegoś brakowało. Bywały różne dni, kiedy czułem nie wiadomo skąd się biorące zaciski. A miałem też takie poczucie, że mój głos może być mimo wszystko inny, że gdzieś więźnie, że nie jest uwolniony i nie wiedziałem, z czego to się bierze. Aż w końcu zrozumiałem, ale potrzeba było czasu. Zmądrzałem. A wy nie musicie na to czekać. Zresztą nie musicie mi też wierzyć na słowo. Jeżeli uznajecie, że ćwiczenia fizyczne nie są warte, tak jak ja myślałem, szczególnej atencji, to kupcie sobie jakąś dobrą, uznaną książkę o emisji głosu. Że wymienię choćby Christine Linklater, niestety zmarłą w 2020 roku, i jej pozycję Uwolnij swój głos. Ta książka jest niemal w całości poświęcana ćwiczeniom eliminującym napięcia w ciele, by głos się, jak sam tytuł głosi, uwolnił. Albo, no gdzież tu daleko szukać? Technika Aleksandra, prawda? Przecież wszyscy o niej słyszeliśmy. Technika Aleksandra opiera się na tym właśnie, by nasze ciało było gibkie, swobodne, byśmy mogli wydobywać głos z ciała, bo on idzie z ciała. A zatem potraktujmy to zupełnie serio. Kilka ćwiczeń, taka mała paczuszka gimnastyczna, która zajmie 5 minut i jeżeli doprowadzicie ją do takiej codziennej, porannej rutyny, to naprawdę poczujecie różnicę. A zatem zaczynamy od karku, szyi, głowy, ramion i barku. To są te części ciała, które bardzo wpływają na zaciski gardła, krtani. A zatem głos nam tutaj więźnie, jeżeli są napięcia w ciele. Na początku barki. Stajemy po prostu z rękami wzdłuż ciała i wykonujemy ruchy najpierw lewym lub prawym barkiem, zależy od którego chcecie zacząć, do przodu, na przykład 8 takich ruchów, a potem do tyłu. Przy czym pamiętajmy o jednym, energia idzie stąd. Nie pomagamy sobie dłonią, dlatego że jak pomożemy sobie dłonią, to ta część ciała, czyli bark, będzie bierna. A zatem łopatka. Musimy poczuć łopatkę.
I druga ręka. Często zdarza się, moi drodzy, że kiedy prowadzę warsztaty lektorskie, to nawet tęgie zuchy, osoby, które wydają się niezwykle wygimnastykowane, gibkie, jędrne, po takiej serii ćwiczeń gimnastycznych dopiero czują, jak się zaczynają mięśnie rozciągać i jak napięcia puszczają. Te ćwiczenia są dla nich niekiedy, wydawałoby się, z pozoru trywialne, a jednak bardzo trudne do wykonania. Ok, 8 do przodu, 8 do tyłu, a potem zmiana. No a teraz trochę trudniej. Leonardo da Vinci, człowiek wpisany w kwadrat i próbujemy to zrobić z rękami w poziomie, a zatem znowu ruchy barkami do przodu, prawda? A potem kilka ruchów do tyłu. I ten ruch do tyłu bywa dla niektórych bardzo trudny. Pamiętajmy, żeby nie pomagać dłonią. Dłoń się może przekręcać, bo rusza się łopatka, ale ruch ma iść właśnie stąd i dopiero wtedy czujemy, jakie tutaj były złogi. Jeżeli nie jesteście pewni, jeżeli nie potraficie, pomoże wyobraźnia. To wymyśliła akurat moja wielka mistrzyni Maria Bończyk, z którą pracuję w Akademii Telewizyjnej i którą bardzo serdecznie dzięki temu filmikowi pozdrawiam. Wyobraźcie sobie, że jesteście Jamesem Bondem, Danielem Craigiem, ktoś was wziął na muszkę, trzyma was tak z rękami w poziomie, a za wami jest jakiś przycisk, dzięki któremu możecie się uwolnić, no ale nie możecie wykonać takiego ruchu, tylko musicie to zrobić dyskretnie. Możecie go nacisnąć łopatką właśnie. No i to już jest większa sztuka, ale to jest ten właściwy ruch. Dobrze. A zatem takimi seriami na przykład. Tu sobie zróbcie po dwie serie. 8 do przodu, 8 do tyłu, zmiana, a potem znowu 8 do przodu, 8 do tyłu i zmiana. Teraz robimy sobie koszyczek z rąk nad głową i wykonujemy ruchy do przodu i do tyłu. Głowa w poziomie. Nie odginamy jej ani w jedną, ani w drugą. Nie odginamy, nie zginamy. Do przodu, do tyłu. Zwróćcie też uwagę, jeżeli będziecie to robili, żeby <laughs> nie pomagać sobie znowu rękami. Czyli znajdźcie sobie na przykład w poziomie gdzieś jakiś punkt. Ja jestem tutaj na mniej więcej linii framugi drzwi. Chodzi o to, żeby <laughs> nie ruszać rękami zamiast głową. Ręce mają być nieruchome, a rusza się tylko głowa. Na przykład 20 ruchów do przodu i do tyłu. A teraz będzie troszkę trudniej. Niektórzy to ćwiczenie wykonają od razu, inni będą mieli w ogóle problem z tym, żeby wykonać jakikolwiek ruch, bo będziemy przesuwać głowę na boki. Michael Jackson, prawda? Michael Jackson. I to może być dla niektórych bardzo trudne. Róbcie to przed lustrem, dlatego że korci, żeby zrobić to w taki sposób, albo w ogóle jakoś tak przekręcać głowę, bo niektórzy sobie nawet nie wyobrażają, że można ruszać głową na boki. Ja też sobie tego na początku nie wyobrażałem, ale tutaj znowu z pomocą przychodzi wyobraźnia.
W czasach obecnych szkolnych tego już nie ma, ale w czasach, kiedy ja chodziłem do szkoły podstawowej, w PRL-u, w głębokim PRL-u, bywali nauczyciele, którzy niezadowoleni z uczniów ciągnęli za ucho. Niestety, była przemoc fizyczna. Nauczyciele, a czasami niestety nawet księża. Wyobraźmy sobie, że ktoś nas próbuje pociągnąć za ucho właśnie. Ten ruch może być w ogóle niedostrzegalny, może go nie być, ale spróbujcie to sobie wyobrazić. Jak sobie poćwiczycie, uwierzcie mi, że będziecie w stanie się rozruszać i po kilku dniach, no może po tygodniu, dwóch, będziecie już wykonywać konkretne ruchy w lewo i w prawo, prawda? Głowa w poziomie. Ok, mieliśmy przód, tył, mieliśmy lewo, prawo, to teraz kółeczka. To teraz kółeczka. I znowu pamiętajmy, żeby wzrok był wbity gdzieś w przestrzeń na linii oczu, żeby ani nie pochylać głowy w jedną, ani w drugą, nie zginać na boki. Musimy sobie wyobrazić, że zrobiono nam zdjęcie, wycięto to zdjęcie i w jakiejś aplikacji wsadzono w jakiegoś kreskówkowego ludzika. Pełno jest takich przeróbek, prawda? A zatem kółeczka, wyraźne kółeczka. Obrysowujemy okrąg, ale w poziomie, a zatem nosem, uszami, potylicą w jedną i w drugą. I tutaj dopiero czujemy, jak się niesamowicie rozciągają mięśnie, jak pracuje szyja. Jeśli chodzi, moi drodzy, o mięśnie szyi, to są powierzchniowe, środkowe i głębokie. A jeśli chodzi o te środkowe, to one się dzielą między innymi na nadgnykowe i podgnykowe. I tu już nam coś zaczyna świtać, prawda? Bo to się kojarzy z kością gnykową, a kość gnykowa no to krtań, a krtań to głośnia, a głośnia to fałdy głosowe, a zatem są tu połączenia nerwowe po prostu. Mało tego, nie wiem, czy słyszeliście o teorii czterech przepon. Oczywiście to jest troszkę z przymrużeniem oka, nie mamy czterech przepon, ale mamy trzy, oprócz tej głównej, namiastki. Namiastki, coś co wygląda jak mikroprzepony. Dwie są umieszczone właśnie tutaj przy potylicy, druga mniej więcej na wysokości karku. I one mają połączenia nerwowe z naszą przeponą. A zatem jeżeli jesteśmy tutaj zesztywniali, jeżeli nasze ciało jest skostniałe, to to również na pracę przepony wpływa. Niesamowite, to też możecie sprawdzić. Uwierzcie mi, że to nie są bajki. Dobrze, teraz dalej mięśnie szyi. Mięśnie pochyłe, przednie, środkowe, tylne. Pochylamy głowę w jedną stronę i ciągniemy ją jak najbardziej do ramienia, a ręka przeciwna ciągnie w drugą stronę. Kto silniejszy? Szyja czy ręka?
Liczymy sobie w myślach na przykład do 10 i zmiana. 2, 3 serie w ten sposób. Głowa ciągnie w jedną stronę, a ręka ciągnie w stronę przeciwną. Dobrze. Teraz kładziemy sobie, moi drodzy, dłoni na czubku głowy. Staramy się, by łokieć <laughs> na chwilę, bo nie chcę tracić z wami kontaktu wzrokowego, by łokieć był na linii, dzieląc głowę na dwie części. I teraz pochylamy głowę, starając się włożyć nos do pachy. I naciągamy. A potem zmiana. Druga ręka i ciągniemy nos do drugiej pachy. I znowu liczymy sobie w myślach do 10 i takie 3 serie na zmianę. Teraz kładziemy palce na brodzie, cofamy brodę maksymalnie jak się da i opuszczamy, ale utrzymujemy kontakt wzrokowy z poziomem. Nie opuszczamy oczu, dlatego że od razu głowa idzie do dołu razem z oczami i mięśnie szyi tutaj nie są odpowiednio naciągnięte. A zatem jeszcze raz do tyłu, maksymalnie odchylamy i do dołu, ale utrzymujemy kontakt wzrokowy z poziomem. Jeżeli będziecie to robić po raz pierwszy, jeżeli nie jesteście wygimnastykowani i odpowiednio rozluźnieni, to poczujecie wręcz napięcie aż od karku do ostatniego kręgu kręgosłupa. Niesamowite. Już jesteśmy coraz luźniejsi, prawda? Dobrze. Jeżeli macie tutaj tak zwane złogi, możecie je również rozmasować. Najpierw naciskając, ja kiedyś nie mogłem się tutaj dotknąć, uwierzcie mi, to był po prostu nieziemski ból. A potem możecie spróbować naciskać sobie i szczypać za skórę i za mięśnie. Rozćwiczcie to, bo te złogi można bardzo ładnie rozbić. Na początku niektórych będzie bardzo bolało, ale odwagi. Odwagi, nie robimy sobie przecież krzywdy. Dobrze, a zatem tutaj jesteśmy już rozluźnieni. Teraz popracujemy jeszcze nad kręgosłupem. Zmierzamy już powoli do końca. Znowu ręce w poziomie i dwie drużyny ciągną nas, jakby się bawiły w przeciąganie liny. W jedną i w drugą stronę. Przy czym staramy się, by wykonywać ruchy tylko od bioder, ale niżej jesteśmy nieruchomi. A zatem nie pracujemy całym ciałem i nogami, tylko korpusem.
I teraz też powinniście poczuć kręgosłup. Osoby, które wykonują te ćwiczenia po raz pierwszy, mówią mi, że dopiero po wykonaniu serii tych ćwiczeń czują brak symetrii w swoim ciele, że na przykład lewa część ciała jest bardziej sprężysta, rozciągnięta, a prawa skostniała lub odwrotnie, kiedy na przykład zginają szyję i ciągną drugą ręką, prawda, to co robiliśmy kilka minut temu, to nie ma dokładnej symetrii. Dopiero wtedy widać, jak jesteśmy pozaciskani, czuć raczej. Ok, i tutaj sobie też liczymy w myślach, na przykład do 22 serie, ok. I już ostatnie ćwiczenie, moi drodzy, obiecuję, mam nadzieję, że jeszcze wytrzymaliście. Zginamy lekko nogi w kolanach, chwytamy się za boki i wyobrażamy sobie, znowu wyobraźnia tu powinna pomóc, dlatego że to ćwiczenie też trzeba wykonać bardzo dokładnie, a niestety czasami pomagamy sobie całym ciałem. Wyobrażamy sobie, że jesteśmy w beczce i obrysowujemy beczkę, wykonując kółeczka. Przy czym nie wykonujemy kółeczek całym ciałem, staramy się, by nogi były mniej więcej nieruchome. Oczywiście troszkę będą się ruszać, ale my mamy pracować dolnym odcinkiem kręgosłupa, który wypycha nam brzuch w jedną i w drugą stronę. Podkreślam, jesteśmy w beczce i naszym ciałem, pasem brzusznym obrysowujemy właśnie brzegi beczki. W jedną i w drugą stronę. Moi drodzy, to jest taka najmniejsza, najbardziej kompaktowa paczka ćwiczeń, które prowadzą do rozluźnienia ciała i w efekcie, bo to jest najważniejsze, do uwolnienia głosu. Poczujecie się dużo lepiej, wasz głos będzie brzmiał swobodniej, będziecie mieli większe możliwości ekspresyjne, barwa się pogłębi, barwa was będzie bardziej cieszyć i zaczniecie się zastanawiać, jak to jest możliwe, że proste ćwiczenia gimnastyczne mogą tak wpływać na rzeczy związane z emisją głosu. Nie musicie tego wykonywać oczywiście w takiej skoncentrowanej dawce, bo bardzo trudno jest zacząć, bardzo trudno wprowadzić to do rutyny. Ale jeżeli sobie na przykład zrobicie coś takiego, wstajemy i na początku barki, prawda? Potem idziemy do ekspresu z kawą, ekspres kawę mieli, nalewa nam do kubka, a my wykonujemy ruchy głową do tyłu i na boki oraz kółeczka, prawda? Pijemy sobie kawę, potem dalsze rutynowe, poranne czynności dnia, na przykład idziemy umyć zęby. No to jak doszliśmy do łazienki, to spróbujemy sobie Ruchy szyją i ręką, prawda, naciąganie, nos do pachy i tak dalej. Potem się ubieramy, no to sobie możemy spróbować poprzeciągać linę. Jeżeli wpleciemy to po prostu w nasze poranne obowiązki, to nie będziemy mieli poczucia takiego brzemienia, że okej, wstaliśmy i znowu musimy poświęcić 5 minut na tę nudną gimnastykę. Trzeba troszeczkę oszukać naszą psychikę, która dąży, a raczej ciało migdałowate do zapewnienia nam jak największego komfortu, ale naprawdę gorąco polecam. A jeżeli chcecie poćwiczyć wspólnie, oczywiście nie pogimnastykować się wyłącznie razem, ale popracować nad tekstem, nad intonacją, nad frazą, nad artykulacją, to oczywiście zapraszam. No i życzę, żebyście byli luźni i swobodnie wydobywali wasze głosy. Do zobaczenia.